Rozstanie rodziców z dziećmi to jest bardzo trudny moment, zarówno u ludzi, jak i u zwierząt. No i tutaj ten moment niestety nadchodzi u naszych cudownych trojaczków tygrysich. Odrus, Odraj, Odris będą jechać w świat. Taka jest kolej rzeczy w ogrodach zoologicznych, że następuje ta wymiana, która jest oczywiście kontrolowana, regulowana. No i niestety nasze tygryski pojadą, ale czy daleko, gdzie pojadą, bo rozumiem, że one, każdy pojedzie do innego ogrodu zoologicznego.
Tak, dokładnie. Dwa z nich jadą na zachód, jeden do Holandii, do ogrodu zoologicznego Overloon, drugi do Gelsenkirchen w Niemczech, no a trzeci pojedzie na północ do Helsinek w Finlandii.
Koordynator decyduje o takich właśnie rozdzieleniach zwierząt, przydzieleniach do różnych ogrodów zoologicznych. Tak samo było z naszymi tygrysami. One przybyły do nas, też była to jakby wymiana koordynowana. Czy teraz będziemy w związku z tym czekać na przykład na nowy miot? No bo rozumiem, że Uma i Diego zostaną połączone na nowo.
Tak, dokładnie. Koordynator dał nam kolejną rekomendację na kolejny miot, ponieważ nasza para Uma i Diego są ponoć bardzo cenne genetycznie. No i już pierwsze próby takiego łączenia się odbyły i czekamy na efekty.
Ten podział, to oddzielenie matki tygrysiej od dzieci wynika jakby z natury tych zwierząt również, że po prostu one nie mogą być ze sobą razem z różnych względów.
Tak, dokładnie. Samica w tym momencie, kiedy już one osiągają ten wiek około dwóch lat, zaczyna się robić agresywna w stosunku do młodych. No i też nie chcielibyśmy, aby matka została pokryta przez swoich synów, bo to też bardzo niedobrze dla hodowli tych zwierząt.
One są już tak duże, że ja ich na przykład nie jestem w stanie odróżnić, które to te maluchy, a które to Diego.
Tak, dokładnie. One już mają ponad dwieście kilogramów w tym momencie, także odróżnić je od rodziców to tylko potrafią opiekunowie.
Do kiedy możemy jeszcze zatem oglądać naszą, na, nasze trojaczki, żeby powiedzieć, żeby mieszkańcy Opola mogli jeszcze przyjść i im powiedzieć bye bye?
Transport jest już praktycznie dogadany, ale pojawiły się problemy od strony Ministerstwa Ochrony Środowiska. Długi czas oczekiwania na wydanie świadectw do Unii Europejskiej. Także czekamy cały czas na jedną jeszcze decyzję. Jeśli ona się pojawi, wtedy dajemy znać do firmy transportowej i będą mogli chłopacy już jechać dalej.
Ale to znaczy mamy jeszcze mniej więcej miesiąc, dwa tygodnie, nie wiemy.
Nie wiemy dokładnie, ponoć nawet do roku czasu niektórzy oczekują na takie świadectwa, także zobaczymy, może dla nas zrobią jakiś wyjątek.
Rozumiem, że jest nam trochę smutno.
No jest nam bardzo smutno nawet. Opiekunowie też już no, niechętnie czekają na ten moment. No ale coś się zaczyna, coś się kończy i taka jest rola ogrodów, żeby te zwierzęta, jeśli już się rozmnożą, to gdzieś się posłać dalej.
Taka rola ogrodu, zwierzęta do nas przyjeżdżają w ramach koordynacji właśnie gatunków, zwierzęta od nas wyjeżdżają. Jeszcze jest ten czas, kto nie odwiedził naszych trojaczków, że może się tutaj wybrać i zobaczyć je i życzyć im szczęśliwego nowego życia w nowym miejscu.